No to tak standardowo, tak? Tak jak w niemalże każdym obszarze mamy możliwości analiz przez kostkę, ale oprócz tego dla każdego składnika majątku mamy oczywiście analitykę, czyli wszystkie no, szczegóły tego, co się działo, jakieś zlecenia pracy, albo to wszystko możemy w postaci takiej prostej logów opisowych oglądać, albo mamy oczywiście historię zleceń pracy w postaci po prostu wykazu wszystkich zleceń pracy, jakie miały miejsce w stosunku do tej linii utwardzania. Mieliśmy dwa przeglądy, jakieś tam trzy naprawy, no i możemy sobie oczywiście przejść do szczegółów, moglibyśmy obejrzeć informacje kosztowe, ile zużyto pozycji, ile zużyto godzin, no to wszystko można od strony zlecenia pracy oczywiście pojedynczego obejrzeć, ale <clears throat> można też obejrzeć to od strony tych naszych kostek do analiz danych przygotowanych w Power BI-u. Tu mamy takie ciekawe rzecz, która nie występowała dotychczas w żadnym innym obszarze. Czy wiesz, jakieś tam wskazówki, że na przykład BLN 101 jest najczęściej naprawianym składnikiem majątku, że najczęstszą pracą wykonywaną w zleceniach pracy to jest naprawa, no takie różne wskazóweczki. I oczywiście poza tym mamy podział zleceń pracy według typu zleceń pracy, według lokalizacji, według grupy zadań, według typu składnika majątku. Więc to takie analizy można sobie oglądać, można sobie oczywiście filtrować. Można powiększać, no to wszystko takie standardowe możliwości kostki. Tu akurat wydaje mi się, że w tym module zarządzania składnikami majątku, no to chyba te standardowe będą wystarczające, ale oczywiście zawsze, jeżeli macie jakiś swój specjalny sposób na analizę, to możecie sobie pomodyfikować. Tak, czyli liczba zleceń pracy według konkretnych składników majątku, według typów, tak. No i jakieś analityka, wskaźniki takie używane w zarządzaniu, w utrzymaniu ruchem. No więc to wszystko jest na tych kostkach BI-owych. Podobne kostki analizy biznesowe dostępne są dla żądań konserwacji. Tam mieliśmy analizy zleceń pracy, a tu mamy analizy dotyczące no, żądań konserwacji. Także to też możemy sobie analizować bardziej szczegółowo.
Oczywiście wszystkie dane możemy też wyrzucić do Excela i w Excelu sobie analizować po swojemu, jeżeli komuś jest tak łatwo. Aczkolwiek Power BI jest, myślę, na tyle prostym narzędziem, że większość z Państwa będzie używała tego narzędzia.
Panie Arkadiuszu, te zlecenia remontowe, one rozumiem, że mają wpływ na planowanie produkcji.
Tak, mogą.
Tak, jest to sprzężone i blokuje po prostu urządzenie, nie można zaplanować.
To znaczy, to trzeba wskazać, tak? No bo to, że my mamy zlecenie pracy, to jeszcze nie oznacza, że zasób będzie stał. No to zależy od typu i tak dalej. Natomiast można to tak ustawić, nie? Że mówimy, OK, jest przegląd i ten przegląd będzie się wiązał z tym, że maszyna będzie niedostępna.
Okej, dziękuję.
Po to mamy to powiązanie tam z zasobami. Mamy tu jeszcze taki nietypowy szczegółowy ekran dotyczący jakichś tam wskaźników KPI, tych kluczowych wskaźników wydajności dla poszczególnych składników majątku, jakiś łączny czas, czas sprawności, ile było przestoju, czas naprawiania, w związku z tym jaka jest dostępność w procentach, średni czas między usterkami, <clears throat> no i to wszystkie jakieś koszty działań, które były związane z naprawą no, jakiegoś składnika, więc takie z punktu widzenia składników majątku możemy sobie takie wskaźniki też oglądać tutaj w ten sposób, w postaci takiej tabelarycznej, inny sposób na prezentowanie tego. No i jeszcze jeśli chodzi o analizę obciążenia poszczególnych na przykład pracowników, ale nie tylko, bo proszę zobaczyć, jak mogę zobaczyć analizę obciążenia pracowników, grupy pracowników i na przykład obciążenie składników majątku. No i zadany okres, powiedzmy 4 tygodnie od dzisiaj chcę zobaczyć obciążenie pracowników grupy konserwatorów i składników majątku. Czyli mam tutaj taki jakiś sposób prezentacji, że Piotr Hezi ma 7,5 godziny w najbliższym tygodniu, w kolejnym tygodniu 5 godzin, także widać, nie jest jakoś tam mocno obciążony. Z kolei cała grupa konserwatorów, elektrycy w tym tygodniu 36 godzin, w przyszłym 10, mechanicy w tym 23, w przyszłym 5. No i poszczególne składniki majątku, no, ile przewidujemy godzin pracy na tych poszczególnych składnikach majątku. Czyli taki sposób na też, myślę, dosyć fajną prezentację obciążenia. I jeszcze coś tu pokażemy z tego sposobu analizy.
Harmonogram zleceń pracy to jest z kolei miejsce, gdzie widzimy wszystkie zlecenia pracy, które są no tak przyporządkowane do poszczególnych pracowników, więc oczywiście możemy sobie to filtrować. Moglibyśmy sobie to grupować, tak jak wczoraj pokazywałem przy okazji czego? O, chyba, aha, materiałów, zużycia materiałów, także tam te godziny też moglibyśmy sobie grupować. Dobra, mamy jeszcze chwilę, w związku z tym, jeśli chodzi o utrzymanie ruchu, to jest tyle, natomiast